Mógłbym to interko rozpocząć od słów, że oszukali mnie, ale problem jest trochę taki, że oszukałem się sam. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale, w kolejnym odcineczku w miesiącu, który otagowany jest hashtagiem nowości, tak? No i dzisiaj spotykam się z kolejną nowością z rocznika 2023, a jest to traktor w parku. I tutaj właśnie trzeba przejść do sedna, do tego właściwie intra, który przed chwilą powiedziałem, o co mi chodziło. Mianowicie, moi drodzy, czasem bywa tak, że z nami, w sensie, że jak widzimy jakieś nowości w katalogu, oczy nam już wychodzą, cali się gotujemy, żyły już się coś tam ponaprężały i po prostu mówimy, muszę to mieć i po prostu jesteśmy zagotowani i wiecie, kupujemy set ślepo, nie patrząc i tak dalej, bo nam się po prostu podoba i u mnie było dokładnie tak z tym setem. Jednakże nie wiem, czy oglądaliście, czy pamiętacie przede wszystkim moje poprzednie odcinki, gdzie tam mówiłem, że on mi fajnie uzupełni farmę, którą już lada chwila zacznę kupować. I moje półślepe oczy nie dostrzegły, że on z farmą praktycznie nie ma nic wspólnego, chociaż już pierwsze przesłanki powinny mi o tym mówić, no bo gdzie tutaj na farmie koneweczka, gdzie tu koneweczką podlewać marcheweczki czy inne? Okej, biedronki, stonki i tam inne to jeszcze pasuje, ale mówię też wiewiór i tak dalej, gdzieś te moje no niezbyt rozgarnięte komórki szare w głowie nie ogarnęły, że to właśnie nawet z nazwy jest po prostu traktor w parku, że to jest zestaw, który perfekcyjnie będzie pasował do zestawu właśnie tego z parku, pikniku w parku i się będzie świetnie uzupełniał. Tym samym LEGO zrobiło coś bardzo sprytnego, mianowicie pozwalając mi kupić ten set, powiedziało jednocześnie, chociaż tego nie powiedziało, powiedziało kup też piknik w parku. No i ja teraz oczywiście będę musiał zrobić. Niemniej oczywiście on jak dla mnie będzie mógł też robić jakby na farmie, którą też lada chwila mam nadzieję nadrobić, ale przejdźmy już może do recenzji. 60390 to jego numer katalogowy. Mamy tutaj pokazane piękne, że tak powiem, życie w dobrobycie i w ogóle w pełnej harmonii ludzi ze zwierzętami. Sadzą sobie tu jakieś, nie wiem, bakłażany, marchewki, nie, to minecraftowe, może to są minecraftowe ziemniaki, bo takie kwadratowe. No i tutaj sobie sadzą, wszyscy są szczęśliwi, nikt nie tępi tutaj, prawda, robactwa, nikt nie przegania wiewióreczek i jest cudownie, moi drodzy. Z tyłu nie dostaniemy alternatyw, bo to nie lata 90., a jedynie są zaprezentowane nawet nie tyle opcje bawialne czy opcje ruchome, bo jest tutaj właściwie tylko jedna, czyli podnoszenie tutaj tej góry. Moi drodzy, instrukcja niczym mnie nie zaskakuje, chociaż akurat ta w Ninjago zaskoczyła, bo choć mało z was widziało tą recenzję, nadróbcie teraz, jeżeli macie chwilę czasu, bo na przykład tam na końcu była reklama gazetek, tak, tych gazetek z kiosku w instrukcji była, więc to mnie mocno zdziwiło. Tutaj tylko reklamy innych zestawów. Na pewno coś jeszcze mogę tylko wam zdradzić, stąd kupię, a wy teraz możecie zgadywać, co stąd kupię. Dwa zestawy nawet stąd kupię, trzy zestawy nawet stąd kupię, a być może nawet cztery, więc macie w czym wybierać, możecie zgadywać. Z chęcią wasze zgadywania poczytam w komentarzach, także do dzieła. A ja teraz, no, do dzieła z recenzją tego zestawu. Zacznę sobie może od takich elementów w teorii najbardziej istotnych, choć w praktyce najmniejszych, czyli wiewióreczka. Faktycznie ja ostatnio miałem w komisariacie policji. Tak, ten komisariat spokojnie doczeka się swojej recenzji już w przyszłym tygodniu. Mamy tu jeszcze dwa żołędzie, dwie biedroneczki, bo tak, jedna biedroneczka jest co prawda tu, A druga chowa nam się tutaj właśnie wśród tych minecraftowych ziemniaków, czy innych sadzonek drzew, czy co to tam nie jest. Bardzo podoba mi się przede wszystkim ta figurka. Jest to pan, który spokojnie, jak dla mnie, mógłby pracować wiecie, w sklepie warzywnym i tak dalej. Przede wszystkim to jest koneweczka, której ja jeszcze w swojej historii nie posiadałem, więc tym bardziej uśmiech na mojej twarzy się pojawia, że taką posiadam. Ten uniform jest naprawdę spoko, bo pasuje on i właśnie do takiego, wiecie, gościa, który pracuje sobie gdzieś na targu sprzedając warzywa, jak i gościa, który dba o ogród, czyli ogrodnika, jak i właśnie, no wiele tutaj jakby ról mogę dla niego przewidzieć, nawet jacyś aktywiści ekologiczni jak najbardziej w porządku, uśmiechnięty jest, bo praca sprawia mu frajdę, no bo jakże mogłaby praca na świeżym powietrzu w naturze pod chmurką nie sprawiać tej radości. Więc dla mnie ta figurka była na tyle fajna, że nawet gdyby ona była w figurkach kolekcjonerskich, ten z wiewiórem, to myślę, że nawet bym, nie dobra, kogo ja próbuję oszukiwać, wtedy mnie nie zainteresowała, ale w zestawie jej zainteresowała mnie jak najbardziej, podobnie jak i sam ciągnik. Choć tu też mi już na momencie zakupu powinno, w momencie zakupu powinno świtać, że coś jest nie tak, no bo faktycznie ta skala, wiecie, te farbowe były dużo większe, sam mówiłem, że mi taka mała skala odpowiada, no i oczywiście nie zmieniam tutaj zdania. Mega podoba mi się to, że nie mamy tutaj do czynienia z żadną naklejką. Ja tym opakowaniem wręcz trzepałem 2 minuty, bo mówię, no gdzie, no przecież będzie. A tutaj na szczęście mamy nadruk i to jest wielki, dla mnie przeogromny zdecydowanie plus. Faktycznie to nam się u góry podnosi, no nie mamy takiego, wiecie, wyrafinowanego fotela czy mięciuśkiego, po prostu siedzisko, żeby siedział, żeby nie spadł, żeby trzymał kierownicę i jechał, no bo tak jak mówimy, to nie jest do końca jednak przemysłowy traktor, a jedynie właśnie taki, który ma jeździć po parku, czasem takie po parku jeżdżące widzimy, które gdzieś tam jadą, coś tam posprzątają. Mimo wszystko łeło, łeło tutaj ma właśnie, by pewnie te wiewiórki nieprzechodnie uciekali z drogi, by ich tutaj nie najechał, nie przejechał i traktor jaki jest, no niezbyt skomplikowany, ale fajny, bo w tym kolorze limonkowym jest czymś, co mi się po prostu podoba, jest takim, wiecie, ucieczką trochę od tego stereotypowego czerwonego, który występuje tak w zwykłych bardziej traktorach. Ten właśnie bardziej pije do tych parku i tego wszystkiego. Ma on również przyczepkę, a na przyczepce znajdziemy dwa elementy. Przede wszystkim choinkę, która jest jakże rzadkim elementem w dzisiejszych czasach. Faktycznie, za mojej młodości one dość częste były, nawet w kasli się zdarzały i tak dalej. Dziś ten element jest naprawdę rzadki, a on pomimo swej, no jednak trochę duplowości, a co najmniej czteroplusowości, moje oczy zawsze cieszy i zawsze fajnie, lubię go sobie gdzieś tam wstawić, jak coś buduję, tak? Bardzo fajna jest również tu łopata, bo ona jest flat silver, czyli po prostu srebrna, a nie w kolorze szarym, jak to zazwyczaj bywa. Na przyczepce również, bo jak widzicie, obydwa te elementy są wyczepialne, a przyczepka wygląda po prostu tak, możemy naprawdę wsadzić tu wiele elementów. Może się tędy na przykład karnąć i wiewiór, i biedron. Na przykład, o, zarazem i spójrzcie, jak teraz fajnie mogą się w towarzystwie bawić, ten będzie woził tu zwierzątka. A tutaj, tak jak mówiłem, są te sadzonki wraz z biedronką. Sadzonki mają tutaj dziurę, jeżeli byście pytali czemu na różnej wysokości są, prawda, te zielone. Widzicie, możemy sobie tym faktycznie tutaj regulować, co też mi się podoba, bo możemy nadać takie trochę, no, dynamiki, jeżeli można tak powiedzieć w ogóle w przypadku sadzonek, nie? Ale coś się dzieje więcej niż, że to jest takie wszystko równe. To jest ten klocek, wiecie, podwójny, też w porządku. Natomiast ja się cały czas zastanawiam, co to jest. Czy w ogóle jest jakaś odpowiedź, co to w ogóle jest? Chyba nie ma. Jeżeli ktoś z was zna tę odpowiedź, Co to w ogóle tutaj jest? Niech mi koniecznie też napisze w komentarzu, bo ja jestem bardzo ciekaw. Tak samo jak jestem ciekaw, jaki jest wasz stosunek do tego zestawu. Ja go kupiłem, tak jak mówię, trochę z innej inicjatywy. <laughs> Trochę myślałem, że będzie bardziej farmowy. Nic nie stoi na przeszkodzie, bo oczywiście takie był, bo pamiętajcie, just imagine, czyli moje ulubione absolutnie hasło. Tylko wasza wyobraźnia decyduje, w sensie, no, nawet statek kosmiczny mógłby być, jakbyście chcieli. Odczepić koła, trochę przerobić i fru, jedziemy statek kosmiczny tutaj, prawda, jedzie zalesiać inne planety. Dlaczego by i nie? Natomiast tak czy siak, myślę, że mimo wszystko, pomimo tej zmiany destynacji tegoż, no, myślę, że faktycznie i tak bym się na niego pokusił, bo po prostu jest fajny, jest okej, okej, może gdyby trochę poniżej katalogowej był, jeżeli spadnie poniżej 40 zł wtedy już w ogóle. Podoba mi się tu figurka, podoba mi się wiewiór, dwie biedroneczki, dwa żołędzie, super choinka, jest naprawdę okej. Od przyjemny set, który waszego życia nie zrewolucjonizuje, nie zmieni waszego podejścia do LEGO, ale będzie jednym z tych zestawów, który zrobi wam tydzień, dzień, miesiąc, a może i nawet rok, bo być może dla kogoś fana ciągników będzie to zdecydowanie set roku, moi drodzy. Dla mnie set roku to nie będzie, ale jest to jeden z tych przyjemniejszych zestawów z nowości, dlatego śmiało 7 na 10 mu dam, bo nie ma tu zbyt wielu właściwie wad, nie ma też nie wiadomo jakich zalet czy rozwiązań, po prostu jest przyjemnie, jest mi miło, dlatego taka siódemeczka jak najbardziej, przy czym punktami zdecydowanie plusowymi są to właśnie figurki, te elementy wykończające, a tamto to gdzieś jest tło. Mam nadzieję, że tłem w ten piąteczek będą, moi drodzy, dla was inne filmy na moim kanale, tych nie brakuje, bo przecież to już idzie w tysiącach. Zapraszam was na odrobienia właśnie, czy są klimaty farmowe na tym kanale, tyle filmów, że sam nie pamiętam, muszę teraz aż sam przypomnieć, zobaczymy, a jak nie, no to macie też inne propozycje. Dzięki, że dzisiaj byliście, trzymajcie się ciepło w ten fajny weekendzik i widzimy się już wkrótce w kolejnych filmikach na moim kanale. Bye!